Cześć, siemano wszystkim, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gruby odcinek z G T A nad specjałem na sto subów już myślę, ale to jeszcze w swoim czasie. Dziś nagrywamy coś porąbanego w sumie, bo jest to... Muszę przejechać całą mapę od Paleto do Paleto, takie kółko po autostradzie zrobić, jadąc skuterem Faggio. Tak, jadę skuterkiem Faggio yy, i poza tym, że jadę skuterkiem Faggio, to mam tu również trzy checkpointy. Jeszcze w sumie nie wiem gdzie, ale to wam zaraz wszystko pokażę. Yy, poza tym jeszcze mamy oczywiście, yy, jeżeli zginę, to jest tak, że jeżeli po pierwszym checkpoincie mogę go delikatnie ulepszyć, zresztą wszystko wam e, wyjaśnię w trakcie. Jesteśmy już w G T A, yy, tak więc już tutaj przechodzimy. No to co, respimy, myślę, że możemy sobie teraz już w tym momencie zrespić yy, nasze, nasz motocykl. Yy, I jak już sobie zrespimy ten motocykl, czyli o, Faggio, to co, ja myślę, że już możemy zacząć jechać. Checkpointy mam ustawione, będę wam mówił, gdzie są checkpointy po drodze. Oczywiście ruszamy sobie z full kamizelką i w ogóle. Yy, no to co, wanted level pięć, freeze, no i lecimy. Mogę oczywiście do nich strzelać sobie, bo gdybym nie udało się, to po prostu byłoby to moim zdaniem nie fair. By było to wtedy mega trudne. A to by było tak trudne, że aż za trudne. Jak ja już widzę, co się tutaj dzieje po starcie samym, jak oni już mi całą prawie kamizelkę mi już zdjęli, no to, to, to nie będzie dobry plan. I coś czuję, że ta próba zostanie zmarnowana. Ja muszę jakieś techniki obrać. Co jest? No nie, przebili mi oponę. O nie. Nie, nie gadaj. No nie, no, no czemu? Z... Przepraszam, no to, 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 to po prostu nie, nie, to jest niewykonalne moim zdaniem. Teraz oczywiście musimy wyłączyć, dajcie mi chwilę, bo teraz od razu na samym starcie trzeba będzie wyłączyć yy, nasz wanted level, bo on tutaj ciągle będzie teraz, więc wyłączamy. No i co, respimy od nowa, skoro tak, no. Jeszcze pozostały mi dwie próby, ta i jeszcze jedna. Dobra, czyli tak, po pierwszej śmierci miał być tutaj ulepszony motocykl, więc ja myślę, że my tutaj sobie musimy pewnego prędkość maksymalną, nie wiem, tak sto dwadzieścia może. To sobie zwiększmy, nie wiem, do dwóch. Okej, yy, słuchajcie, skapnąłem się, że nie włączyłem, że kamizelkę mam i różne takie inne rzeczy. Yy, no co spowodowało właśnie, rozumiecie, że zginąłem za szybko. Ale to już będzie teraz druga próba, ja mam nadzieję, że to się wszystko mi nagrywa w sumie. Yy, więc co, tak jak wcześniej, to ulepszamy, to ulepszamy. Ja myślę, że nawet możemy sobie dać kuloodporne opony, bo ja myślę, że mi to i tak czy inaczej mi to nic nie da. Wszystko sobie dajmy po prostu, po prostu wszystko możliwe, co tylko jest. Okej, i teraz tak, yy, okej. Yy, lecimy tutaj teraz tak, skoro w ten sposób to włączam tutaj nasz pościg.
Freeze wanted level, no i ja, ja już wiem, że ten challenge jest niewykonalny, ale to jest taki pierwszy odcinek. Jeżeli chcecie więcej właśnie takich challenge'y przez całą mapę, czy w ogóle jakichś innych strzelankowych, czy kompletnie innych challenge'y, no to po prostu piszcie tam mi w komentarzach na dole. A ja w tym momencie lecę i staram się nie wyjść na debila i przejechać chociaż do jednego checkpointu. Pierwszy checkpoint mamy przy Zancudo, do którego coś czuję, że i tak, tak czy inaczej nie dojadę. O nie, o nie. Dobra, okej. O nie, o nie, włączyłem kamerę. O nie, o nie, o nie. Nie, nie, tragedia. Druga próba zmarnowana. No nie mogę, no, no nie mogę z tą grą, no. Jeszcze mi się pogoda zepsuła, no nie. Nie, no ja w to nie wierzę, no. Ostatnia próba, słuchajcie, ten odcinek miał wyjść o wiele dłuższy. I, ale no, z tego względu, że jest to pierwszy odcinek, no to też wymyśliłem, że Faggio przejadę, ale wiem, że już nie przejadę. Więc teraz to już nawet po prostu sobie, wiecie, co sobie mogę, zrobię. Zrobię, dam sobie Faggio, y, dam go auto upgrade i myślę, że jeszcze, nie wiem, damy mu przyspieszenie, nie wiem, piętnaście, siedemnaście, hamowanie, nie wiem, też gdzieś tyle i przyczepność, nie wiem, przyczepność tyle. I może teraz choć nam to da cokolwiek. Cokolwiek i jakkolwiek może nam to pomoże, ale... Ale nie wiem, no naprawdę, no to jest jakaś tragedia ostra. Dobra. Ustawiamy też sobie lepszą pogodę na, na samym starcie, ponieważ jest tylko dziewiąta. Yy... Jeszcze ta pogoda, poczekajcie, weather options, cyk. To w ogóle jakiś typo jest? Co ten typo chce? A to jest ten. Mm, mm. Darmowy cash? Czemu nie? Okej. Także ja tutaj sobie na szybko ogarnę. Dobra, tego nie było, ja tylko chciałem zarobić pieniądze, tak? Ała, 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 ała. Yy, tego nie było. Albo dobra, w sumie już to zróbmy. Okej. O nie, co jest? Czekajcie. Okej. Yy, Suspect on a motorcycle. Właśnie teraz zaczynamy pościg. Yy, o kurde, i teraz to, teraz to jest w miarę wykonalne, chociaż bo widzicie, oni nawet... O nie, to nie jest wykonalne. Ja już widzę tą prędkość. dwieście takim skuterkiem. Ogarnijcie sobie taką pre... Taką prędkość takim motorkiem. Ale nie, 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 nie. Dobra, okej. Żyję. To jest ważne, że żyję. Nie no, tow truck, dlaczego? Okej, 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 lecę, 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 lecę. Na spokojnie. Może nie, nie, może nie na spokojnie, ale lecę. O kurde, co jest? Ojejku. Tego to się bałem. Nie, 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 nie. Nie, tylko nie wy. O! Zapomniałem o umiejętności Trevora, przecież ja mogę te, tego używać.
Tylko już tak średnio, ale dobra, jeszcze może, jeszcze może coś mi się uda z tego skleić. Yy. Dobra, mam, mam zerowe H P, ale może, może chociaż pierwszy checkpoint będzie zaliczony. Przypominam, że to była ostatnia moja próba i mam tak mało H P, że... Okej, pierwszy checkpoint mamy. Pierwszy checkpoint mamy, słuchajcie. Więc co? Oni nas... Y, nie, przepraszam. Przepraszam bardzo, żeby nas tutaj nie zabili, to... Y, dajcie mi chwilkę teraz tak. Cyk. Okej. No to co? Tepiemy się tu, odnawiamy sobie nasze zdrówko. Cyk. Naprawiamy sobie zdrówko i lecimy. Ponieważ się nam udało. O nie, patrzcie! Serio? Normalnie policja mnie goni, a idźcie sobie z tą policją, kurczę. Tutaj walę se pościg pięć gwiazdek, a nie. Mamy i pierwszy checkpoint, słuchajcie. Drugi jest y, w mieście, co jest już kompletnie nieosiągalne. Nie. Nie, ja w to nie wierzę. Dobra, ja to muszę zrobić w ten sposób. Mam umiejętność Trevora, ale ona mi niewiele da, kie- kiedy nie będę umiał jeździć tutaj, więc... Y, staram się, ogólnie to jeszcze skrypty z zombie moda chyba mi się tam załączają. Czy ja mam coś? Mam bombę zbliżeniową, dobra. Chodźcie do tego. Aha, nie mam tego. Okej. Jeszcze tam sobie jedno walniemy. Nie wiem, gdzie to tam poszło, ale gdzieś tam. Aha, tutaj też nie mam nic. O nie, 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 nie. Dobra, lecimy. Lecę, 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 lecę. Patrzcie, wyszedłem z tego cało. To się nazywa bycie koksem. W tą... Nie. Okej, czyli na zakrętach muszę znacznie zwalniać, żeby się nie zabić. To, to był świetny plan, ale... Ale niestety odcinek musi się zakończyć, ponieważ no nie umiem wystarczająco y, zadbać o to, aby żyć w G T A. Dajcie też znać, czy takie odcinki wam się podobają, z takiego, z takiej, z takich luźne odcineczki, gdzie się denerwuję. I uwierzcie mi, że się mocno tutaj zdenerwowałem teraz. No to co? Chyba że ja się z wami żegnam. Może, może kolejny odcinek wypadnie lepiej, może w kolejnym odcinku przynajmniej uda mi się tutaj wszystko ogarnąć. No co, do zobaczenia, cześć i siema.